W dalekim okresie zobaczymy, czy to się zmieni. Szromek w kierunku Siwego niedokładnie. Krzyśków. Tracą piłkę katowiczanie. Szromek do Smolenia. Smoleń do środka. Jeszcze tutaj ma piłkę Siwy. Siwy do środka. Mamy strzał i mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Lewandowski prostopadle do Zambrano. Zambrano, zobaczymy, co zrobi Kolumbijczyk. Mamy strzał i mamy bramkę na jeden do jednego. Tak się nie stanie. Dośrodkowanie piłki w pole karne. Mamy strzał i...